Witaj, gościu. W kolejnym odcinku audioastu opowiem Ci dzisiaj, co myślę o wychowywaniu dzieci nastolatków przez rodziców z wykorzystaniem elektroniki.
O, Project Cars, o właśnie, Project Cars to był problem, właśnie. I Project Cars i zgubi się co, i pamiętam, aż to miałem chyba, nie? Jakieś 2 albo 3 tygodnie minęły, to ja z powrotem wchodzę, mówię, kurczę, dzwonię game'a, nie, że wygrałem.
Moim zdaniem wychowywanie dzieci nastolatków poprzez elektronikę to najgorsza rzecz, jaką mogą dziecku zrobić.
A że gierkę odebrał.
Bo jeśli mają elektronikę przed oczami 24 godziny na dobę, to prowadzi to do uzależnienia. A uzależnienie prowadzi u dzieci nastolatków do depresji. Trudności w wywiązywaniu się ze stałych obowiązków. Kłopoty z ustalaniem właściwych priorytetów w życiu. Nadwrażliwość na krytykę. Problemy z oczami. Brak uwagi rodziców wobec dziecka powoduje, że dziecko ucieka do internetu w poszukiwaniu uwagi, której nie otrzymuje od rodziców, a szukając lepszego świata w internecie popada w bezmyślne przeglądanie internetu, co prowadzi do większego uzależnienia. Internet jest bardzo szkodliwy dla małych dzieci. Małymi dziećmi można łatwo manipulować. Moim zdaniem rodzice powinni bardziej dbać o swoje dzieci, zapisywać je na takie zajęcia, które im się podobają. Jeśli nie mogą zapisać na jakieś zajęcia, bo nie wiem, różne rzeczy w życiu się zdarzają. Powinni poświęcić więcej czasu i uwagi na nauczenie czegoś nowego, żeby dziecko mogło zrobić coś twórczego. Rodzice powinni więcej rozmawiać ze swoimi dziećmi, aby mieć z nimi jak najlepsze relacje i być bardziej zainteresowani tym, co dziecko robi w internecie i w prawdziwym życiu. Podczas zabawy z dzieckiem, rodzic powinien odłożyć wszystko inne na bok, aby mieć 100% uwagi, a nie mamusia albo tatuś da zabawki lub telefon do zabawy, niby się bawi, a tak naprawdę pisze z kimś albo robi coś innego. Jak się bawi, to niech się bawi, a nie udaje. Napisz w komentarzu, co myślisz o mojej opinii i napisz, na jaki temat mam nagrać w kolejnym odcinku audioast. Pozdrowienia.